Jeden filmik, no i też tam kombinowali, że koleś wydumał, w jaki sposób ściągać, no, jak stoją przed dwa mopki obok siebie, jak ściągać jednego z nich.
A to z tym pulowaniem to wiesz, kiedyś była czapka zbieracza, nie? To pojedynczo można było odpulować.
Aha, aha. No a teraz oni po prostu, no.
To wtedy miałeś, to wtedy, to wtedy mniej więcej awaloński dunk. To było tak jak te awalońskie moby, co były na zewnątrz, na mapie. Tylko no w dungu, bezpiecznie, nie? Nie w opence.
Hmm. No to widzisz, a tam koleś robi tak, że wypalał skillshota i znikał na ten moment.
No, no, no.
I wtedy się agrował ten, co dostał obrażenia, ale nie agrował się ten, który jest obok. No i tak wyciągają no bomba po kolei, tam po, widziałem po dwadzieścia k, nim dawał fejmu jakoś po, po trzydzieści.
No, no, no.
Ale w sumie jak masz ekipkę, co oni?
O kurde, ty. Bursztynowy kartel. Widzę ich.
Dobra, musimy sobie darować tego, e, tą mapkę.
Tak. Nie wiem, czy nie spadniesz, kumplu. Ale no na kijaszku to chyba im ucieknie.
Przecież ja na kijaszku, to jak, jedź do przejścia. Zatem oni tutaj, chłopaki,
Bursztynowy kartel.
chłopaki widać, że tutaj elita więzienna, grypsujący. <laughs>
O, ja pierdzielę.
O Boże, jak ja robię takich gankerków, to jest normalnie. I jeszcze, jeszcze mieli tak, że wybiegli z naprzeciwka i szponów koleś nie użył przebiegł.
Ale pa jak się zdergowali tam aż ty.
Czekaj, to nawet pytam.
Aż się wściekli.